Cześć, witaj w serii Co dziś zjeść, gdzie codziennie pokazuję Ci gotowy, zdrowy i szybki jadłospis na cały dzień. Dziś rozpisuję dla Ciebie plan na 2100 kilokalorii zgodnie z zasadą 40% węglowodanów, 30% białka i 30% tłuszczu. Zaczynamy. Śniadanie, kanapki z pastą z awokado i jajkiem. Gotuję dwa jajka na twardo, rozgniatam je razem z połową dojrzałego awokado i doprawiam solą oraz pieprzem. Nakładam pastę na dwie kromki chleba pełnoziarnistego. Całość posypuję świeżym szczypiorkiem. Makroskładniki: 490 kilokalorii, 27 g białka, 28 g tłuszczu i 35 g węglowodanów. Ciekawostka. Awokado to źródło jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, które wspierają zdrowie serca. Drugie śniadanie: twarożek z bananem i orzechami. W miseczce mieszam 150 g twarogu półtłustego z pokrojonym bananem. Dodaję 10 g orzechów włoskich i polewam wszystko jedną łyżeczką miodu. Makroskładniki: 440 kilokalorii, 26 g białka, 20 g tłuszczu i 38 g węglowodanów. Ciekawostka. Twaróg dostarcza kazeiny, białka wolnotrawionego, idealnego na sycący posiłek. Obiad: kasza bulgur z indykiem i warzywami. Gotuję 70 g kaszy bulgur. Na patelni smażę 130 g fileta z indyka z pokrojoną cukinią i papryką. Dodaję przyprawy i jedną łyżeczkę oliwy. Łączę wszystko razem. Makroskładniki: 560 kilokalorii, 43 g białka, 14 g tłuszczu i 55 g węglowodanów. Ciekawostka. Kasza bulgur jest lekkostrawna i bogata w błonnik, który wspiera zdrowie układu pokarmowego. Podwieczorek jogurt naturalny z granolą i truskawkami. Do miseczki daję 150 g jogurtu naturalnego. Dodaję 100 g pokrojonych truskawek i 20 g granoli. Makroskładniki: 400 kilokalorii, 22 g białka, 15 g tłuszczu i 35 g węglowodanów. Ciekawostka. Truskawki są świetnym źródłem witaminy C i wspierają odporność organizmu. Kolacja. Sałatka z serkiem wiejskim i warzywami. Do miseczki daję 150 g serka wiejskiego. Dodaję pokrojonego ogórka, pomidora i garść rukoli. Polewam wszystko jedną łyżeczką oliwy i doprawiam solą oraz pieprzem. Makroskładniki: 390 kilokalorii, 26 g białka, 18 g tłuszczu i 18 g węglowodanów. Ciekawostka. Serek wiejski jest lekkostrawny i dostarcza wysokiej jakości białka. Podsumowując cały dzień: 2100 kilokalorii, 110 g białka, 70 g tłuszczu, 210 g węglowodanów. Koszt całego dnia około 30 zł. W wersji budżetowej, zamieniając awokado na hummus, koszt spada do około 25 zł.
Zamienniki składników. Chleb pełnoziarnisty możesz zamienić na chleb żytni lub graham. Awokado możesz zamienić na hummus lub pastę z białej fasoli. Twaróg możesz zamienić na serek wiejski lub jogurt skyr. Kaszę bulgur możesz zamienić na ryż brązowy albo kaszę jaglaną. Jogurt naturalny możesz zamienić na kefir lub skyr. Serek wiejski możesz zamienić na jogurt wysokobiałkowy lub tofu. Jeśli chcesz sprawdzić swoje zapotrzebowanie kaloryczne, link do darmowego kalkulatora znajdziesz w opisie filmu. Jeśli podoba Ci się gotowy jadłospis, zostaw suba i łapkę w górę. Napisz w komentarzu, który posiłek najbardziej Ci smakował. Już jutro kolejny gotowy jadłospis na 2100 kilokalorii. Do zobaczenia.